Umieść mieszankę mięsa mielonego na papierze do pieczenia. Weź kilka trójkątów sera topionego. Połóż ser topiony na mięsie. Opłucz kilka pieczarek w misce z wodą. Osusz ręcznikami papierowymi. Pokrój pieczarki w cienkie plasterki. Podsmaż na patelni z olejem roślinnym. Skrop czerwoną paprykę wodą. Pokrój paprykę w cienkie paski. Wymieszaj z pieczarkami. Dopraw solą i czarnym pieprzem. Smaż przez dziesięć minut. Przełóż do miski. Dodaj startą mozzarellę. Nałóż farsz na mięso. Posyp startą mozzarellą. Potnij papier do pieczenia na kwadraty. Zawiń farsz w mięso. Zrób dekoracyjny wzór widelcem. Uformuj w ten sam sposób pozostałe kotlety mielone. Wyłóż blachę papierem do pieczenia. Ułóż kotlety mielone na blasze. Piecz przez trzydzieści pięć minut. Pokrój kapustę w cienkie paski. Pokrój czerwoną kapustę w cienkie paski. Obierz jedną marchewkę. Zetrzyj na tarce i włóż do miski. Dodaj posiekaną pietruszkę. Wymieszaj jogurt grecki z musztardą, majonezem, octem jabłkowym, cukrem trzcinowym, solą i czarnym pieprzem. Wymieszaj sałatkę z sosem. Zachwyciłem całą rodzinę tymi pięknie zarumienionymi kotletami mielonymi, nadziewanymi serem topionym, warzywami i mozzarellą.